Jakbym grał na czymś, to bym tu chciał występować. Patrzcie na to. Dzięki, że tu jesteś. Miło mi zawsze, jestem wszystkim wdzięczny i każdemu z Was osobno. W każdym razie dziś o tym, dlaczego raz albo kilka razy w życiu powinno się pójść do filharmonii i do takiego obiektu jak Narodowa Orkiestra Symfoniczna Polskiego Radia, bo taki jest skrót NOSPR-u. Niesamowity budynek. Słuchaliśmy tam skrzypiec z tysiąc siedemset czwartego roku, które kosztowały dwadzieścia milionów dolarów. Skrzypce za dwadzieścia milionów dolarów. Monika wpadła na ten pomysł, żeby kupić moim rodzicom na święta bilet do filharmonii. Umówmy się, gdyby to był mój pomysł, to raczej by dostali bombonierkę albo Merci. Takim jestem człowiekiem, ale Monika, lepszy człowiek ode mnie znacznie, mówi, ale by było fajnie, weźmy rodziców twoich, żebyśmy się gdzieś przejechali w jakieś kulturalne miejsce, zobaczyli coś, czego nigdy nie, nie widzieliśmy. Czyli NOSPR w Katowicach. Katowice są fajne. Katowice są coraz bardziej cool. Swoją drogą byłem kiedyś w NOSPR-ze, bo nie wiem, czy kojarzycie, Imek występował tam na samym początku z raperami. Od tamtego momentu zaczął być popularny i sławny. Nagrywaliśmy kiedyś, była taka technologia trzysta sześćdziesiąt stopni wideo. Polegało to na tym, że kręciło się, jak jest orkiestra i on tam sobie grał, występował, dyrygował. Na środku jest kamera, która ma bardzo dużo kamerek dookoła i nagrywaliśmy ten koncert, by był interaktywny, w sensie, że zakładasz okulary, okulary wirtualne i możesz się rozglądać, jakby stać tam w środku tego NOSPR-u. To była fatalna technologia, bo nie była w ogóle gotowa na ten sprzęt, który był i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie byłem już w NOSPR-ze, ale w pracy, więc nigdy nie byłem, że sobie siadłem na krzesełku i słuchałem tego, do czego to zostało stworzone, czyli do muzyki. Mówi się, że to jest w piątce najlepiej brzmiącej przestrzeni na świecie, jeśli chodzi o akustykę i inżynierię, z jaką to zaprojektowano. W każdym razie w dwa tysiące czternastym powstał NOSPR. Projektant, który za tym stał, to był Tomasz Konior i to jest budynek, który niby był inspirowany ceglaną architekturą Śląska. No bo jak jedziecie do Katowic, to tam po prawej stronie jest Nikiszowiec, który też polecam wam obejrzeć, bo jest absolutnie niesamowity Nikiszowiec. Jest nawet profil przecież Ceglane Domy Śląska, bo ich jest bardzo dużo i one niestety no, niszczeją, bo konserwator zabytków, nikt nie ma budżetu, żeby to odnawiać, nie zagłębiamy się w to dziś. Jak to budowali, to priorytetem była akustyka. Za to odpowiadał firma Nagata Acoustics. Oni zaprojektowali tą główną, słynną salę koncertową Suntory Hall w Tokio. Do Tokio też bym się chciał ubrać, wybrać. To jest piękne miejsce. Nie byłem jeszcze. Jak byliście w Tokio, to dajcie znać, jak tam dotrzeć. Ogromny jest NOSPR. To nagle się wchodzi, jest absurdalnie cicho, bo wszystko jest wyciszone, wytłumione. Nawet fundamenty są na specjalnej nadbudowie, która tłumi wszystko. Drgania z zewnątrz, no bo tam przecież są tramwaje z tyłu. A jeszcze jak tam byliśmy, to był koncert WOŚP. Nie było gdzie zaparkować akurat. Dzwonię, dzwonimy do, do NOSPR-u i, i pytamy, a gdzie tam zaparkować, bo my, my akurat jedziemy. Nie da się zaparkować dziś. Nie, nie ma pan jakiegoś pomysłu, gdzie tam stanąć?
Nie mam. Taka była przyjemna rozmowa. W każdym razie zaparkowaliśmy. Obok tego nospru przecież jest dudnienie, bo był koncert hip-hopowo-rapowy, było super. I mówię sobie, no niemożliwe, że przy tym dudnieniu i tych basach sceny koncertowej hip-hopu nie było nic słychać obok. Nie było. Nie było słychać nic. I co jest przerażające, co mnie zawsze stresuje w takich miejscach, to to, jak kichnę, to nagle wszyscy tak... Stresujące. Kiedy tam jest tysiąc osiemset osób na tej sali. Hello, powiem wam ciekawostkę. Ten budynek ma korytarze, których nie widać. One są dla muzyków, żeby szybko się mogli przemieszczać pomiędzy garderobami a sceną. Jest fantastyczne. Tam występowali chyba wszyscy już, którzy są znani. Zimmerman, ee... wszyscy ci, których znacie i coś grają na czymkolwiek, to tam byli albo chcieliby być. Pani prowadziła to w ogóle, całe to wydarzenie z Polskiego Radia numer dwa. Pani była tak przygotowana i miała taką charyzmę i dykcję, że jak mówiła, to wszyscy tak słuchali. Bo to było takie ciekawe i w taki sposób nam to opowiedziała, no, no laikom, no laik. Tam przyszedł posłuchać. Że wszystko było od razu wiadomo. Bo zazwyczaj jak ktoś tam zapowiada i tak w ogóle ludzie mówią, a dobra, idź już, niech to się zacznie. Jest tam masę drewna, które żyje. To się nazywa drewno rezonujące, jest go tam mnóstwo. Jak popatrzycie na skalę w środku, jak się tam siedzi, to to drewno nie jest składane, pocięte i tak dalej, jak więźba dachowa. Ono jest gięte. Można sobie tylko wyobrazić, ile milionów to wszystko kosztowało i ile pracy ludzkiej, żeby tak to było skonstruowane, że w każdym miejscu, jak siądziesz na tej sali, ogromnej, gigantycznej, raz, że nie ma echa, a dwa, z każdego punktu dochodzi dźwięk do ciebie tak samo. Okej, nie jestem fanem filharmonii, więc uznałem, jak siądę z tyłu, to będę mógł wyjść szybko, jakby co, nikt nie zauważy. Później sobie myślę, hmm, trochę daleko, bo ledwo tam widać tych ludzi, co grają na tych skrzypkach. Ale się okazuje, że słychać doskonale. Co więcej, ta główna sala ma specjalny system tuneli wentylacji, że nie słychać, jak krąży i jest przedmuchiwane powietrze. No, geni- no mistrzostwo inżynierii. To warto tam pójść, żeby w ogóle to zobaczyć. Jak to wygląda, jak to jest skonstruowane. Niesamowity budynek. W każdym razie wróćmy do tego, po co żeśmy tam przyjechali, żeby posłuchać, jak ktoś gra. Isabel Faust grała. To ogólnie był koncert Vivaldiego, ale nie te utwory, które tak znamy na co dzień, że jesteśmy w stanie cztery pory roku i tak dalej. Raczej te mniej znane. I może dobrze, pani z Radia powiedziała Polskiego, bo zagłębimy się w arkana, niuanse tego wspaniałego twórcy, który nie dość, że umarł biednie, to nikt go nie znał jak zwykle i co ciekawe, nie był zbyt miłym człowiekiem. Ksiądz Rudy na początku był, później przestał być księdzem. Też fan- fantastyczna historia Vivaldiego, ale Utalentowany niesamowicie, bo później z niego i kopiował Bach i wszyscy pozostali. Miał taką biedę, że odsprzedawał, podobno tak pani mi-, miła, mądra powiedziała, odsprzedawał swoje utwory tam za parę złotych, żeby w ogóle mieć co do garnka włożyć. Tak to było. Nie było social mediów, no i co? Jak było? Jak, jak się zareklamujesz? Isabelle Faust grała. Niesamowita skrzypaczka, gwiazda, no bo wiele, wiele osób tam przyszło, była pełna sala, słuchajcie, przede wszystkim jestem zdumiony, zachwycony, że ludzie chodzą do filharmonii. Trudno było kupić bilet. Słynie w ogóle z tego swojego perfekcjonizmu, perfekcyjnie się przygotowuje. Zaczęła grać w ogóle jak miała pięć lat z gwiazdą, więc ludzie przyszli na nią. Ona miała skrzypce Stradivarius z tysiąc siedemset czwartego roku i one się nazywają Śpiąca Królewna. Tylko wam przeczytam tu krótko. Odnalezione na strychu niemieckiego zamku pod koniec dziewiętnastego wieku. sto pięćdziesiąt lat pozostały zapomniane. W obliczu wojny został zabezpieczony na osiemdziesiąt lat instrument. Wrócił do życia. W dziewięćdziesiątym piątym zostały odkryte i zakupione dla pani Izabeli, bo one są jedne z nielicznych Stradivariusów, które mają oryginalną tą końcówkę. Więc one są absurdalnie drogie, bo wszystkie Stradivariusy kosztują chyba, sprawdzałem to, od ośmiu do dwudziestu milionów dolarów. Wykupił od rodziny, która zachowała te skrzypce, bank. Niemiecka instytucja finansowa wykupiła te skrzypce i użycza pani Izabeli, by ona na niej, na nich grała. I jak ona gra, to jest niesamowite. To była taka perfekcja, że tak, mówi, to dwie godziny trwało. Obudziłem chyba po godzinie z takiego transu, mówię, kurde, jak oni grają wszyscy. No ile ona trenuje? trzydzieści lat? I tak sobie myślę, dlaczego warto pójść w takie miejsce? Bo my jesteśmy na co dzień tak przebodźcowani tym wszystkim, że jak nagle siedzia-, siadamy na godzinę tam, dwie, to jest jak jakaś medytacja. Całkowicie może człowiek odpłynąć. Się skupić, zastanowić nad spro-, swoim życiem przede wszystkim, porozmawiać porządnie ze sobą samym. Genialne. Odbodźcować, mieć perspektywę na to, co się dzieje dookoła. Jak to jest trudny zawód. Ci ludzie na palcach jednej ręki te gwiazdy da się policzyć, żeby one zarabiały dużo, były super znane. Ile trzeba ćwiczyć i zawsze sobie myślę tak, ile ludzi ćwiczy podobnie jak oni, ale może coś przy-, pokrzyżowało ich losy, nie wiem, kontuzja, brak talentu, czasu, czegoś, warunki i oni nie odnieśli żadnego sukcesu. A tak samo ciężko pracowali. Całe życie. I zawsze sobie myślę wtedy o tych moich social mediach, w których żyję, jakie to jest szczęście i przywilej, że zobaczcie, możemy teraz, tak jak Vivaldi, jak skończył biedak, gdyby on był w świecie social mediów, teraz jak cokolwiek umisz, to możesz to sprzedać od razu, bo ludzie są ciekawi, bo chcą się uczyć, chcą czegoś doświadczyć, chcą czegoś się dowiedzieć. A propos social mediów, znam ciekawe konto tego dżentelmena tu, bo on jest pianistą. Stworzył swój kanał na YouTube akurat i tam go oglądam, bo on popularyzuje muzykę klasyczną. To jest niesamowite. Zobaczcie, ile tam ma milionów wyświetleń i to jest super, super, super zabawne, jak on to prowadzi. Prowadzi to w taki sposób, nic nie mówi. Samą mimiką i graniem i swoim talentem jakby po prostu się to ogląda. Patrzyłem na nim i mówię, kurde, tyle pracy, ty.
I to widzi tyle osób, tysiąc osiemset osób to jest dużo. No ale mój odcinek ogląda piętnaście tysięcy osób, bo ja tu gadam o jakichś bzdurach. W jakich my wspaniałych czasach żyjemy, że nie trzeba aż tak ćwiczyć, znaczy można i to jest wspaniałe. Jeszcze użyć do tego social media, żeby być znanym i zacząć sobie coś robić, niekoniecznie mając tak trudny zawód. Mówię o tym przy okazji tego, że mój kurs Twoja pierwsza rolka znowu go daję do sprzedaży i można sobie go kupić tu, no bo może akurat chcesz zacząć swoją przygodę, ale nie jesteś tak znany jak pani Izabela Faust, ale chcesz ludziom pokazać, jak to robisz, albo uczysz innych ludzi na gitarze, albo na czymkolwiek, to social media ci pomogą do nich dotrzeć. I co więcej, pozwoli to zarobić pieniądze po prostu. To może być twój dodatkowy zawód, a dzięki temu kursowi wiesz już, jak zacząć, bo tam jest pokazane od zera do tego, żeby stworzyć swoją pierwszą rolkę, czyli ten filmik na Instagramie, opublikować go, mieć strategię na to, wiedzieć, jak dotrzeć do ludzi, żeby to było dobrej jakości. Wszystko tam jest. No spektakularne to było i zachęcam Was do udziału w takiej filharmonii. Tak to wyglądało. Rodzice, wydaje mi się, że naszym rodzi- moim rodzicom się podobało. Przede wszystkim to było coś nowego, odświeżającego. Przejechaliśmy się. W Katowicach jest super fajnie. Tam obok Nospru, jak pojedziecie obok Nospru, jest coś, co warto zobaczyć. Muzeum Śląska w byłej kopalni. Zjeżdża się tam w dół. Fantastyczne. Tak to wyglądało. Dajcie znać, czy chodzicie na filharmonię albo coś takiego, co jeszcze warto posłuchać, obejrzeć, bo ja bym tam, chcemy tam wrócić. Teraz jest coś z jazzem, gdzie O S T R i hip-hopowcy występują, tam idziemy. A jeszcze chcieliśmy zaprosić rodziców na coś z organami, bo tam są gigantyczne organy. Jestem ze Śląska, więc muszę promować ich. Kto jak nie ja. Tak to wyglądało. Dzięki wielkie za dziś i widzimy się w następnym. Trzymajcie się. Pa!